Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie jestem już gotowa do wyjścia z domu, tylko czekam na mojego tatę, aż do mnie przyjedzie i wtedy razem pojedziemy do centrum Gdańska, bo musimy stamtąd odebrać skuter Pawła. Paweł dzisiaj rano jechał pociągiem do Warszawy i z racji tego, że były straszne korki, to stwierdził, że pojedzie skuterem, a nie autem, bo będzie po prostu szybciej. Zostawił ten skuter na dworcu, a wydłużył mu się wyjazd, miał wrócić dzisiaj, a wraca jutro, więc musimy ten skuter odebrać, żeby bez sensu nie płacić za parking tam. I z racji tego, że ja nie potrafię jeździć na skuterze, to jedziemy wspólnie, mój tata wróci skuterem do domu, a ja zostanę sobie w centrum i pójdę sobie na jakieś śniadanko, pójdę na zakupy, bo muszę kupić kilka rzeczy takich jesiennych już, no bo idzie jesienna pogoda, w przyszłym tygodniu ma już padać, ma być no zimniej, więc muszę kupić jakieś kurteczki, jakieś spodnie, jakieś buty. Zobaczymy po prostu, co się fajnego znajdzie stacjonarnie. I jak zwykle mój tata się spóźnia, to jest w ogóle hit. I zawsze jak z nim rozmawiam przez telefon, to on mówi, no już wychodzę, już wychodzę, będę za 5 minut. I zawsze się na niego czeka. Taki już ten Dariusz jest. Ale i tak już wyjdę z domu, po prostu poczekam na niego w aucie. Swoją drogą, moje labubu jest zawieszką do kluczy. Był taki hype na te labubu, każdy je kupował, my też je z Pawłem kupiliśmy, ale w sumie kupiliśmy je dla samego unboxingu niż dla noszenia ich. I tak naprawdę nigdy ich nie miałam przy jakiejś torebce czy przy czymkolwiek. Jak je otworzyliśmy, to tak naprawdę leżały w kącie i stwierdziłam, że będą spoko zawieszką do kluczy, bo są tak duże, że się nigdzie nie zgubią. Więc tak noszę swoje labubu. Uległam tej presji, uległam, no niestety. Dobra, biorę kask, idę do auta i jedziemy. 10 minut później ja dalej czekam i nie wiem, czy się dobrze dogadałam z moim tatą. Ja miałam po niego pojechać, czy on miał po mnie przyjechać. Jak to wyglądało? Chyba się źle dogadaliśmy.
No.
No, ja mam po ciebie przyjechać, czy ty do mnie przyjedziesz?
No ja mogę przyjść.
No to ja mogę po ciebie podjechać.
No to powiedz.
Dobra, dobra, to papa. Nie dogadaliśmy się. Ruszamy. Jesteśmy już prawie na miejscu, stoimy w ogromnym korku. No i zaraz zobaczymy, gdzie ten motorek w ogóle stoi.
Ale nie jest daleko.
No nie jest daleko, no ale zaraz zobaczymy, czy on w ogóle tutaj jest. Co jak go nie ma? Ktoś go ukradł albo odholowali. <laughs> No, to musisz wtedy ze mną jechać.
To dzisiaj jeżdżę z tobą. Nie, wolałbym spędzić ten czas z Maksiem.
<laughs> Dobra, skuterek jest.
<laughs> Mam nadzieję. No, skuterek jest.
A, to nie możemy jechać, musimy wjechać na koło.
Skuterek. No
Dobra, stoi. Jest git.
Możesz tu stanąć. Dobra, ja uciekam. Miłego dnia.
Dobra widzowie, teraz wybierzemy się na śniadanko do pewnej kawiarni, która pojawiła mi się ostatnio na TikToku. W ogóle TikTok moim zdaniem jest super miejscem na czerpanie wiedzy odnośnie restauracji, atrakcji i tak dalej, bo no tam zwykle ludzie po prostu polecają to, co im rzeczywiście smakuje, to, co im rzeczywiście się podoba w miejscu i tak dalej. I często też teraz lokale mają swoje TikToki i nagrywają, wiecie, jakieś polecajki albo jakieś nowości i tak dalej. No i właśnie kafe Antidotum w Gdańsku pojawiło mi się ostatnio na TikToku i po prostu ich pancake'i mnie urzekły. Chciałabym to przetestować. Już wam pokazuję, jak one wyglądają. Patrzcie to.
To są chyba jakieś w ogóle pancake'i akurat z matchą, ale są z jakimś Kinder Bueno i tak dalej, i tak dalej. Dawno nie jadłam takiego mega słodkiego śniadania i stwierdziłam, że dzisiaj jest ten dzień, że chcę zaszaleć. Mam tak mega ochotę na coś słodkiego, no bo od dłuższego czasu, tak wiecie, często nie jemy z Pawłem słodyczy. Pa, pa!
Pa, miłego dnia!
Miłego dnia! I czasami po prostu macie ochotę na coś słodkiego. Dzisiaj jest ten dzień u mnie, więc wybieramy się tam i za 17 minut będziemy na miejscu i zjemy coś pysznego. Mam nadzieję. Zobaczymy. Dam wam znać, czy jest dobre i czy ich TikTok nie kłamie. Dobra, mamy to. Tak to wygląda. Idziemy zamówić i testujemy. Jezu, już jestem tak głodna, jest 12:30, jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, więc te pancake'i wlecą idealnie. Zamówiłam już moje śniadanko, wzięłam sobie pancake'i, takie, które były najbardziej słodkie, z kremem Kinder Bueno. Kinder Bueno w ogóle będzie na tym, jeszcze będzie jakieś, no mega po prostu słodkie. Oprócz tego były jeszcze o smaku matchy, były pistacjowe, w ogóle wszystko jest pistacjowe wszędzie. Tutaj było pełno słodkości, Dubai Chocolate, właśnie z tym ciastem, z pistacjami i z czekoladą. No ale właśnie na takie mega, mega słodkie pancake'i mam dzisiaj ochotę, więc zobaczymy, jak będą smakować i czy spełni moje oczekiwania. Wzięłam sobie herbatkę zwykłą. Chciałam wziąć pierwszą herbatkę zimową w tym sezonie, ale niestety nie mieli składników, więc musiałam się zadowolić <laughs> zwykłą herbatą. I powiem wam, że jest naprawdę duży ruch i jest tutaj dużo starszych osób, tak jak po prostu z przejścia, tak to przynajmniej wygląda, ale jest też dużo młodych osób, które widać, że po prostu przychodzą tutaj ze względu na TikToka, ewidentnie, i mówią właśnie o tych pancake'ach, mówią o tym, że widzieli jakieś śniadania, bo słyszę, jak tutaj rozmawiają za mną, więc spoko. Oprócz takich słodkich śniadanek mają też zwykłe śniadania, więc kto wie, może będziemy tutaj z Pawłem częściej przyjeżdżać, jak będzie dobre śniadanko. Mam już moje pancake'i, tak one się prezentują i tutaj jest w takim pojemniczku sos, który trzeba podnieść i on się rozlewa, ale to wygląda satysfakcjonująco. Tylko zawsze problem jest, co z tym zrobić. <laughs> Nie będę ukrywać, ja bardzo często jem pancake'i właśnie w jakichś śniadaniowniach i tak dalej, więc no mają tutaj wysoko poprzeczkę postawioną, zobaczymy, czy to będzie dobre. Jest to mniej słodkie niż myślałam, że będzie. Pancake'i są trochę zasłone. I okej, tutaj w środku pomiędzy plackami jest czekolada, a na wierzchu jest taki krem, taki waniliowy trochę. Spoko, ale bez szału. Jakby spodziewałam się, że będzie coś, jakby wiecie, dużo lepszego. Jadą lepsze pancake'i o smaku Kinder Bueno. A czym wróciła specjalnie na to? Na pewno nie. Po prostu spoko śniadanko, ale nie jest jakieś mega słodkie. Czuję się niezasłodzona, a zwykle po właśnie takich pancake'ach Kinder Bueno, czy już się zasłodzony? Tak szczerze, no jakbym była obok, to może bym wróciła, ale jakbym miała jechać tak jak dzisiaj 20 minut drogi specjalnie tutaj, to bym się nie fatygowała. W ogóle ta pogoda jest dzisiaj taka dziwna. Znaczy ogólnie nie dzisiaj, teraz jest dziwna. Rano jak wychodziłam z domu, to było mega zimno. Wiecie, mam długie spodnie, mam tą taką marynarko kurtkę na sobie. I było mi zimno, a teraz jest tak gorąco, że nie idzie wytrzymać. A z kolei pewnie jak będę wracać do domu, to znowu już będzie zimno. Więc mega dziwna jest ta pogoda, ale nic. Idziemy teraz do galerii, zrobić małe zakupy. Musimy poszukać jakichś właśnie jesiennych ciuchów, jakichś spodni, jakichś kurtek. Widziałam mnóstwo inspiracji na TikToku i na Instagramie odnośnie właśnie jakiejś Zary, H&M-u. No i przejdziemy się, zobaczymy, czy którejś z tych rzeczy uda nam się znaleźć i czy coś fajnego jest właśnie na ten sezon jesienny w sklepach. Od razu na wejściu spodobały mi się dwie kurteczki, więc je biorę. Widzowie, znalazłam buty, które widziałam na TikToku i one są tak piękne, że ja muszę je mieć. Tylko pytanie, czy są w moim rozmiarze. Zwykle mój rozmiar jest dostępny, no bo rzadko... 36, o tak. Dobra, bierzemy je. Tak wyglądają i są na obcasie. Zobaczymy, czy będę je nosić, ale mega mi się podobają, więc przymierzę i dam znać, czy biorę. Podejrzewam, że te zakupy będą długie i dużo rzeczy wezmę do przymierzalni, więc pochodzę sobie teraz, posprawdzam, co mi się podoba, wezmę wszystko ze sobą i widzimy się, jak już będę to przymierzać. Zaczynamy przymierzanie. Wzięłam sobie coś takiego, bo widziałam to na manekinie i stwierdziłam, że na manekinie wygląda spoko, ale chyba na mnie jednak spoko nie wygląda. No nie wiem, może do innych spodni. Nie, w sumie chyba nie. Kolejny to ten topik, ten jakby satynowy. Założyłam go na tą białą koszulkę, bo nie mam odpowiedniego stanika dzisiaj i źle to wyglądało jakby zostając stanikiem, więc tak wygląda lepiej. Ale jakby to bez tej koszulki nosić i na to jakąś marynarkę albo top, albo jakąś kurteczkę, to wydaje mi się, że to spoko wygląda. To w ogóle można nosić tak, można sobie tutaj zaczepić. Wydaje mi się, że spoko. Kolejne to ta koszula i te spodnie. Wydaje mi się, że wygląda to spoko. Ta koszula ma w ogóle taki przyjemny materiał. Jakby tak mnie otulała. Mega fajna. Więc to chyba weźmiemy, bo to spoko wygląda. I teraz już pora na kurtki. To jest taki brązowo-bordowy kolor. Mega fajny. Ona ma tutaj taki ściągacz. I wydaje mi się, że wygląda spoko. Właśnie czegoś takiego szukałam. Kolejna kurtka. Tym razem taka jasna szara, taka bardziej bluza, trochę taka luźna, ale wydaje mi się, że jest spoko. Chyba też wezmę. Taka zwykła szara bluza, właśnie takiej szukałam. Wzięłam ją co prawda w za dużym rozmiarze, bo to jest L i to jeszcze jest oversize, ale wydaje mi się, że właśnie czegoś takiego oversize'owego mocno szukałam Wiecie, jak nie wiem, jestem z Maxem, gdzieś biegam i tak dalej, to jest spoko, bo jest taka leciutka, nie jest ciepła i teraz będzie właśnie idealna na takie pogody. To też chciałam polecieć oversize'owo, ale chyba przesadziłam, wygląda jak w worku. Ale nie do końca mi się podoba ten sweter, bo on jest taki mega ciężki, czuję się taka przygnieciona przez niego, więc to odpada. Wzięłam jeszcze taką sukienkę, na manekinie wygląda dobrze, na nią nie patrzmy, ale skupmy się na butach. Tak one się prezentują i podobają mi się i są w ogóle tak wygodne, że to jest hit. Tak wyglądają. Wydaje mi się, że spoko wyglądają. Serio są tak wygodne. Nie są jakieś super wysokie, można je wziąć tak sobie trochę na prosto wyżej, można je trochę obniżyć sobie. Fajne. Chyba źle, że się. Mała przerwa w zakupach, muszę odłożyć torby do auta i przy okazji zgarnęłam kawkę. Ostatnio na vlogu testowałam Pumpkin Spice Latte, tylko testowałam je na zimno i mi totalnie nie smakowało. I pisaliście w komentarzach, że koniecznie muszę przetestować to na ciepło, bo jakby to jest zupełnie inny smak, że te przyprawy takie korzenne bardziej pasują do ciepłych napoi i uległam. Testuję. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Czemu tego jest tak mało? To po pierwsze, tego jest dotąd. Nie wiem, czy tyle tego powinno być, ale tego jest dosłownie dotąd. Nie wiem, nie znam, jakby no mówię, nie piłam nigdy kawy, nie wiem, czy powinno być tego tak mało, czy nie. Robimy test smaku. Jest lepsze. Nie no, jest dużo lepsze. Ale nie wiem, czy te korzenne smaki mi bardziej nie pasują mimo wszystko do herbaty zimowej. Nie no, jest dobra. Macie rację, na ciepło jest dużo lepsze. No, już teraz rozumiem, na co jest ten hype. Jest to dobre. No, mogłam to pić. I w ogóle widzowie, pierwszy raz piję kawę na ciepło. Zwykle już wspominałam, piłam na zimno. To jest moja pierwsza na ciepło i jest spoko, więc będziemy sobie chodzić z Maxem do Starbucksa, jak będziemy na spacerku. Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku, że ja lubię kawę. Wiecie co? Przecież ja z tym mogę iść. Sobie to zamknę i mogę iść, więc widzowie, lecimy teraz do Stradivariusa. Zobaczymy, co tam mają. Może coś jeszcze kupimy. I tak już dużo rzeczy, wydaje mi się, że kupiłam. Dużo fajnych topów, spodni i tak dalej, więc po prostu pójdziemy się przejść, zobaczymy, czy coś tam ciekawego będzie. Jak będzie, to kupimy, a jak nie, no to trudno. Widzowie, tak długa kolejka do przymierzalni, że nie chce mi się totalnie w niej stać, więc przymierzę tą marynarkę, która mi się spodobała tutaj na zewnątrz i wam pokażę. Jest to taka zwykła, brązowa, zamszowa marynarka. Bardzo mi się podoba, bo jest taka prosta, więc chyba ją sobie też wezmę. Oprócz tego tutaj wzięłam sobie taki jeden szary dresik, takie zwykłe szare dresy. Ups. I do tego taki topik. Teraz skoczę szybko do Sephory, muszę kupić kilka kosmetyków do makijażu. Przez długi czas w ogóle nie malowałam się totalnie, a ostatnio stwierdziłam, że chcę się znowu malować i muszę dokupić kilka rzeczy, bo niektóre rzeczy mi się po prostu pokończyły. Zakupy skończone, teraz możemy lecieć już do domku. W ogóle fajne jest to, że teraz w niektórych sklepach są kasy samoobsługowe, ale zawsze jak się śpieszysz, to coś idzie nie tak. Albo klips nie chce odejść, albo coś się nie nabija, albo nie wiem, musisz wrócić, bo coś tam się Nie wiem, psuje. Masakra jest zawsze. Ja z jednej strony lubię, a z drugiej strony nie lubię. Witam się z wami po kilku godzinach. Max już śpi. W międzyczasie jak nie nagrywałam, to się nim opiekowałam i spełniałam swoje mamowe <laughs> obowiązki. A teraz jest u nas nasz asystent Igor i pomaga nam ogarnąć pudło na wielki słodycz, bo będziemy wielki słodycz z Pawłem robić za kilka dni. W sumie ten film chyba już pawowany jest na kanale, więc możecie sobie obczaić, jak robiliśmy wielką dubajską czekoladę. No i właśnie przed chwilą byłam u Igora w garażu i wleciał wielki szerszeń do tego garażu. Po prostu taki. To było takie coś wielkiego. I próbowaliśmy się tego pozbyć. Igor <laughs> powiedział: Ola, idź do środka, bo to jest niebezpieczne, ja sobie z tym poradzę, więc mam nadzieję, że sobie poradził. Nie przychodzi tu, więc albo on pokonał tego szerszenia, albo szerszeń go pokonał. Zobaczymy. Ogólnie jakiś czas temu, nie wiem czy wam o tym mówiłam, ale chyba nie mówiłam, mieliśmy szerszenie u nas na ogrodzie. Był u nas taki pan, który odrobaczył nam cały ogród i pierwsze co jak wszedł do nas na ogród, to powiedział: wy macie szerszenie. I one miały gniazdo w drzewie i mam nadzieję, że one nie wróciły, bo to jest mega niebezpieczne, więc jak Paweł wróci, to będziemy musieli to ogarnąć, żeby się ich znowu pozbyć, no bo to nie fajnie. Nie fajnie, jak takie coś ci wlatuje do domu. Dobra, idę zapytać Igora, czy wszystko jest okej. Udało się. Jak Paweł wróci, to będziemy musieli sprawdzić, czy na pewno ich nigdzie nie ma na ogrodzie. Tak to jest, jak się mieszka w lesie. Niestety. Pełno pająków, pełno robactwa, pełno jakichś szerszeni. No i węże też mieliśmy. Ale to raz mieliśmy. No. <laughs> Takie uroki mieszkania w lesie. Dobra, ogólnie prawie dzisiaj nic nie jadłam i jestem trochę głodna. Co ja bym mogła zjeść? Tu nie mam nic totalnie w domu do jedzenia. Co ja bym mogła zjeść? Dobra, mam tutaj pasatę, wiecie co, ja sobie chyba ugotuję makaron i zjem sobie makaron z pasatą i z mozzarellą po prostu. To będzie chyba najlepsze, co mogę sobie zrobić. Jednak polecę trochę bardziej ambitnie i zrobię sobie chicken a la vodka bez wodka. Lubię sobie robić takie danie. To jest w ogóle z przepisu z Jaworscy Gotują. Testowaliśmy chyba wtedy przepisy gwiazd, czy influencerów, czy coś takiego. I to był przepis Gigi Hadid. Jest mega dobry. Taki na ostro, taki pomidorowo-śmietanowy. Sztos totalny. Kocham. I przy okazji będę od razu miała obiad na jutro, bo na pewno nie zjem dzisiaj całej porcji, a jutro też fajnie było coś zjeść. A teraz przy Maxie, jak Max jest taki aktywny i taki, wiecie, że po prostu jest wszędzie, to nie idzie z nim no nic pogotować. Już nie jest ten etap, że wiecie, on siedzi i się bawi w miejscu, tylko on chce wchodzić po schodach, wszędzie staje, wszędzie się wspina, dużo się dzieje w ciągu dnia, jak się siedzi z Maxiem. Jestem ciekawa, co to będzie, jak on zacznie już chodzić rzeczywiście, bo nie wiem, czy wszystkie dzieci tak mają, ale Maxiu tak ma, że on nie siedzi w miejscu. W ogóle ostatnio nam się popsuła ta maszyna, pękło nam, więc muszę kupić nowe. No to jest super gadżet. Kocham.
Danie gotowe. Kocham to. To jest tak proste, a tak pyszne. Mega dobre. Zawsze jak jestem w Stanach, to to sobie jem i tam też jest to takie pyszne. To się nazywa penne alla vodka. Tylko ja robię po prostu bez alkoholu, bo można to zrobić z alkoholem. I tak szczerze, no pewnie w restauracji jadą z alkoholem. Ale jakoś tak, nie wiem, robiłam to bez alkoholu i tak po prostu. Plan był taki, że dzisiaj będzie Paweł w domu i mieliśmy sobie, wiecie, spędzić wieczór razem. Ale niestety Pawłowi, tak jak już mówiłam, się przedłużyło i musi zostać dłużej w Warszawie, więc mam wieczór dla siebie. Jak kupowałam kosmetyki, to kupiłam sobie w Sephorze maseczkę, więc dzisiaj sobie zrobimy spa wieczór, włączymy sobie jakiś film, włączymy, o wiem co włączymy. Tego lata stałam się piękna. To jest serial dla nastolatek, ale ja jestem tak wkręcona. Co tydzień w środę, jak Maksiu ma pierwszą drzemkę, to ja siadam i oglądam to, bo to wychodzi w środę chyba o 9 w Polsce. Jeżeli oglądacie, to możecie napisać, który team jesteście. W sumie jak wy to oglądacie, to już chyba jest po finale, ale możecie i tak napisać, który team byliście. No ja się mega wkręciłam w ten serial. Jest to taki serial w stylu plotkary, taki o miłości. Fajny jest, no. Dobra, mam już na sobie maseczkę. Mam tylko nadzieję, że Max się nie obudzi, bo ostatnio jak miałam taką maseczkę na sobie, to się budził cały czas. Ale zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Jak na razie śpi spokojnie. Jeszcze wracając do tego serialu, to to jest ogólnie serial na podstawie książki. I chciałam tę książkę przeczytać, bo wiecie, często jest tak, że książka jest zupełnie inna niż to, co się dzieje w filmie. Popełniłam ten błąd, że najpierw obejrzałam serial, a dopiero teraz chcę czytać książkę, bo zawsze jest fajniej przeczytać książkę przed i dopiero potem obejrzeć sobie film, a przynajmniej ja tak wolę. I stwierdziłam, że jestem stara ze względu na to, że nie lubię e-booków. Ja wolę, wiecie, mieć książkę fizycznie, przewracać strony. Jestem ciekawa, czy to jest kwestia tego, że jestem po prostu, wiecie, z pokolenia, które nie miało e-booków na początku, tylko rzeczywiście musiało czytać książki, czy to jest po prostu kwestia moja. Ale możliwe, że to jest po prostu kwestia tego, że jestem ze starego pokolenia już. Jestem po prostu stara. No, ale właśnie muszę sobie kupić te książki i przeczytać je, żeby, wiecie, mieć porównanie, jak to wygląda, bo dużo osób poleca właśnie, żeby przeczytać tę książkę, bo jest bardzo fajna i rzeczywiście się różni od serialu. Zobaczymy. Jak znajdę czas, żeby poczytać, to poczytam. Udało się wytrzymać pół godzinki bez pobudki Maxia, więc jest dobrze, nie obudził się i nie zobaczył mamy w niebieskiej masce. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!